Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z kolejnym odcinkiem i na wstępie przywitała mnie taka informacja: gotuj z kryształami. Zamień swoją kuchnię w ekstrawagancką przestrzeń dzięki błyszczącym kryształowym przedmiotom. Okej, let's see. Tutaj wiadomo, że wszystko jest, ale ładne. Zobaczymy sobie później, po ile u nas to chodzi. Oczywiście rozpoczynamy dzień 94. Dzisiejszą poranną transmisję przynosi nam nasz sponsor Big Dada Pizza, zupełnie nowa pizza z pokrojonymi pomidorami. Pomidory, główny składnik najpopularniejszego sosu do pizzy, a już niedługo jej najpopularniejszy dodatek. Szokujący wynik pokazał, że krojone pomidory zajęły drugie miejsce w naszym plebiscycie na ulubione dodatki, zaraz za czosnkiem. Brawo, pomidorku. O, brawo, pomidorku. Jak to zabrzmiało? Nigdy nie można mieć wystarczająco dużo pomidorów na pizzy. Jest to zasada, którą Papa Louisiana rozumie. Właśnie dodali ich jeszcze więcej dzięki nowemu dodatkowi, pokrojonym pomidorom. Przyjdźcie i jedzcie pomidory do woli. I tak oto minął kolejny Bonfire Fest. Zawsze trudno jest się z nim pożegnać. Pory roku się zmieniają, czas płynie, ale pizza jest wieczna. To my, pracownicy PNN News, przypominamy wam, żebyście oszczędzali sobie łez i poszli po kawałek pizzy. Dobrze, jesteśmy otwarci. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Okej, obejrzałam sobie reklamę. Na razie jestem w naszym ogródku, pozbieram sobie rzeczy, czosnuś. To nie wiem, nie rozumiem, o co chodzi z tym. Proszę wyjść. Maksymalnym tym. Ale na razie plus 50, plus 50? Nie wiem, nie rozumiem. Jeszcze bazylię sobie też dokupię. Halo, znaczy dosadzę. Na razie niech sobie bazylia rośnie. Ile bazylia rośnie? 8 godzin, spoko. Tak wam pokażę tylko, że widzicie? Obejrzałam wszystko, więc mamy ładną ilość diaksów. Dobra, bierzemy to. Poczekaj, babo, bo ja muszę wszystko przejrzeć za zoom, z oliwkami, akceptuj i z cebulą. Żądam wyjaśnień, proszę. Oboje wprowadziliśmy dziś do naszego menu nowy dodatek, a są nim krojone pomidory. Mogę tylko przypuszczać, że to nie jest przypadek, prawda? To przypadek. Nonsens. Przygotowywaliśmy się do tej premiery od momentu przeniesienia naszej siedziby. Dodatkowo podpisałam umowę, która czyni BDP wyłącznym nabywcą wszystkich krojonych pomidorów. Wyhodowała mnie? Wyhodowałaś je. Więc nie jesteś tylko piekarzem. Wezmę to pod uwagę w przyszłości. Myślałam, że twoja pizzeria będzie już zamknięta, ale wygląda na to, że robi się ciekawie. Powinnaś świętować, póki możesz, ponieważ nie potrwa to długo. Nieważne. Dziwna ta baba. Tęsknię za oglądaniem cię w ogrodzie. Mam nadzieję, że wkrótce do tego wrócisz. Tak, byłam w ogrodzie. Halo. Ja nie wiem, o co jej chodzi.
Bonfire Fest może się skończył, ale ja nadal jestem na haju. Nie sądzę, żeby rozgłos kiedykolwiek wygasł w Wedge. Wow, twoja pizza naprawdę przeniosła nasze surfowanie na inny poziom, brachu. To było jak jazda na fali z delfinem obok mnie. Magiczne i niezapomniane. Dzięki. Surferzy i ja byliśmy pod takim wrażeniem, że chcemy cię mianować oficjalnym piekarzem Wedge. Hurra! Złapię cię następnym razem, gdy Bonfire Fest przypłynie na brzeg. Nara, pa pa. Ten przynajmniej jest miły dla nas. Legenda mówi, jedna pizza do rządzenia nimi wszystkimi, jedna pizza do podania im, jedna pizza. Proszę, wskazówka, okej. Co chcesz? Sos pesto i ser. No dobrze. Sos pesto i ser. Babo, nie mogłaś tak od razu. Ja chciałam, miałam z oliwkami, nie? Dwa razy z oliwkami i raz z cebulką. Raz i dwa, tak? Dobrze pamiętam, że raz z cebulą, dokładnie. Więc to na razie dorzucimy. To na razie dorzucimy. To jest do krojenia. Jeszcze raz z cebulką. Dzisiaj na pewno wtopy z Zazum nie będzie. Ja mam czosnek już na maksa. Na razie pomidory mogę w sumie sobie. I oliwki, dobra. Dobra, ja muszę też patrzeć w taki... <gasps> Nie tu! Ja pierdzielę. Dajcie mi ten otwórz, pozwólcie mi to otworzyć. Usuń. Nie, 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 po prostu nie mogę. Z mojej głupoty. Baba się już na mnie wścieka, bo mi się pomyliło. Przepraszam, panią, przepraszam. Nie chciałam. Proszę. Świetnie, dokładnie to, czego chciałam. Przepraszam. No szybko. Pomidory są najlepsze, prawda? Połóż na mojej pizzy wszystko, co z pomidorem i serem. Proszę, wskazówka. Okej. Chcesz sos, ser i pokrojone, dobra. Mamy sos, mamy ser i mamy krojone pomidorki. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Super. Lecimy. Ja sobie szybko sprawdzę, co jest na Zazum. Z papryką raz i z pieczarkami raz. Ale fajne dzisiaj zamówienie. Z papryką raz i z pieczarkami też raz. Dobrze, to idzie tu, to idzie tu, to idzie do krojenia, to idzie tu, to idzie tu. Dziękuję, pięknie. No to mamy wszystko zrobione. Proszę, papa. Mam nadzieję, że ta pizza nigdy się nie skończy. Nie skończy się. Idź już. Daj następnego. Szybko, gościu. Dobra, wskazówka, okej. Chcę sos pomidorowy, pieczarki, oliwki, cebula. Sos pomidorowy. Pieczarki, oliwki, cebula, papryka pewnie. Ananas, bazylia, bakłażan, ananas. O, jeszcze jest zautomatyzowane, ale już bazylia nie. Więc szybko lecimy sobie z bazylią, bakłażan. Teraz jest różnica taka, że mam krótkie paznokcie i z łatwością, moi kochani, klikam sobie w ten, bo mi po prostu odpadły moje poprzednie, dlatego mam teraz krótkie paznokcie. Tak się domyślam, że chciał wegańską. Tak jednym okiem przeczytałam, a drugim już nie. Dobra, szybko raz. Do klienta, bo Zazum jeszcze przyjedzie. Co my tu mamy niby?
Pomidor, okej. Idź. Co? Biedacy nie mają dużego wyboru? Spierniczaj. Dobrze, tak. Z oliwkami razy dwa podaj. Proszę. Super, wiem. Wiem, że jesteś. Akceptuj z cebulą. A na kiedy jest to z cebulą? Na szóstą, dobra. Był kiedyś człowiek, który zamówił pizzę z pepperoni z kiełbasą. Okej. To już pepperoni z kiełbasą, czyli klasyczne mięsko i dwa razy do pieca. Ja bym chciała, tak jak było, nie wiem, czy jesteście tak starzy jak ja, że graliście w Papa Louisiana i tam było właśnie... Nie, nie Papa Louisiana, my jesteśmy Papa Louisiana. <laughs> Ale no właśnie nazwa naszej restauracji jest na cześć Papa Louis i oni mieli właśnie różne, były lody, były gofry, była pizza, wszystko tam było. Jedną idealnie zrobioną wegańską, bez sosu pomidorowego, okej, czyli pesto wegańskie. No dobra, to jest wegańskie, to jest wegańskie, to też, to też, to też i teraz lecimy. To bakłażan. Także ja uwielbiałam tamtą gierkę i jakbym tylko była gdzieś jeszcze do zagrania, bardzo chętnie bym w to zagrała i nagrała, bo kurde, taki kawał arcydzieła trzeba moim zdaniem uwiecznić. To były gry naprawdę warte grania. Jakby teraz, aha, bo ja temu gościowi dwa razy do pieca nie dałam, dlatego był niezadowolony. Dobra, pizza to pizza, idź sobie. Czy mogę dostać to? Proszę, wskazówka, okej. Co chcesz? Ser, bazylia, pokrojone pomidory. Ser, bazylia. Muszę sobie coś dzisiaj jeszcze zautomatyzować, pod warunkiem, że będzie taka możliwość, bo zaczyna mnie to wszystko, ale niektórych rzeczy nie można. Bo na przykład czosnku. Bo jakoś tak nie można, no. <laughs> Moje to jest... Co? Moja składnia jest po prostu niesamowita. Tak, o, dzisiaj ty widzę, że masz... Pełnisz wartę. Uciekło mi słowo. Dzisiaj ty jesteś na tym, że jeździ. Kurczę. Ciasto pełnoziarniste i cebula z bazylią. No dobrze. Nie zapytałam, czy chce. Założę, że tak. Cebula z bazylią. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak? Cebula z bazylią? Tak. Tak? Nie skupiłam się, wybaczcie. Chyba że chodziło jej o pesto z cebulą. Dobra, nieważne. Mogłam dopytać, ale... No cóż. Co, wiedziałam. Pesto, nie bazylia. A, pizza makaronowa w sos... Co? Wskazówka. Ser pepperoni sos. Sos, ser, pepperoni. No, szybciutko. Lecimy, nasz dzień się powolutku kończy, także jest super. Aha, musimy jeszcze zobaczyć tą kryształową kolekcję. Masz. Chciałam mieć złotą. Dziękuję za tę doskonałą pizzę. Chciałam mieć złotą pizzerię, nie wiem, czy pamiętacie. Sobie obiecałam, że tak będzie. Ale nie wiem, czy tak będzie. Nie toleruję laktozy, ale lubię wszystko i inne...
Co? Lubię wszystko inne, dobra. Na jakim sosie? Zielonym. Wszystko inne. No dobra. A ile za oliwki? Dobra, nieważne. O, po centie mi to zabiera mniej więcej. A to mi tu poszło? Poszło, dobra. Hop, hop. To jest do... Okej, to jest do położenia już. Szyneczka... O, szyneczkę mam zautomatyzowaną. No tak, na wszelki wypadek, jakby ktoś chciał 4 mięsa. Szkoda, że nikt teraz 4 mięs nie bierze. Jeszcze krewety muszę automatyzować i w sumie takie... No nie, nie, takich głównych nie będę miała skończonych. O, kuraczek jest skończony. Boże drogi, jaka ta pizza jest droga w moim wykonaniu. Żeby ci ludzie byli dla mnie tak klienci, tak cenni, no to jak ta pizza. A tak to nie, przychodzą, marudzą, nie o to im chodziło. Idź sobie. Anchois, okej. Szkoda, że nie powiedziałeś, że być bez anchois. No, tak, tak. Tak, tak, proszę cię bardzo, papa, idź sobie. Zadania. O, zagraj 3 dni rozgrywki. Chyba cię pogrzało, żebym ja dzisiaj 3 dni grała. Ja mam ledwo siłę nagrać jeden. O wow, to imponujące widzieć cię prężnie działającego tuż obok BDP. Co powiesz na pizzę taka... Proszę, okej. Musisz być naprawdę najlepszy. Supreme, no dobra. Supreme jest fajna, bo są 4, znaczy 6 pierwszych tych podstawowych składników, które mam zautomatyzowane, także wiecie. Tylko sobie jeszcze tak, dobra, wszystko dałam, świetnie. A nie chce mi się, wiecie? Nie chce mi się. Już szczerze. Już jest późno, już jest po czasie. Także na spokojnie sobie. Proszę bardzo, wow, to już wiem, dlaczego udało ci się pozostać otwartym, no bo mam najlepszą pizzę na świecie, halo. Ojejku. <coughs> Zobaczcie. Zachłysnęłam się śliną, okej. Dekoracja. O. Co to? Retro skrzynka na słoiki, jakie fajne. Ale kryształ. Okej. Mhm. Wszystko za diaksy, rozumiem. Ej, stół do pakowania. Ale fajne. Wiecie, co zrobię? Zrobię tak raz, dwa, trzy, cztery. I na razie tyle. Ciekawe, ciekawe to wszystko. Ej, słuchawki mi spadły, zobaczcie. 2 dni 8, to nie jest niemożliwe, żeby to zdobyć. Za 2 dni jeszcze jestem, czy jestem w stanie 3 rzeczy stąd zdobyć? Kupiłam sobie to, co byłam w stanie. Ładne to jest, ładne, nie powiem.
Kurde, takie to wszystko bym chciała, nie? Pojemnik na dodatki. Może sobie wezmę pojemnik na dodatki. Bez automatyzacji jeszcze wytrzymam. I dobijemy na ciasto. Ten kryształowy. Jutro będę musiała zagrać. I wtedy będę miała i pojutrze. Albo jutro tylko, zobaczymy. No dobra, ulepszenia coś, nic, naprawy nic. Z ogrodu ja se muszę kupić. To kupimy sobie wszystko, co jest poniżej 15. To jest poniżej 15, to jest poniżej i to też jest poniżej. Na resztę na razie. Dobra, czosnek też kupię. Czosnek musi być. Trudno. Z nasion... O, nie popatrzyłam, co mogę siać. Kurde, trudno, nieważne. Nasionka mam, to wszystko nie ucieknie. Dzięki za oglądanie dzisiejszego. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!